Czołem! Jak uniknąć więzienia na LinkedIn? Niektórzy powiadają, że lajki na LinkedIn są jak pieniądze w grze Monopoly. Nie do końca się z tym zgodzę, ale podobnie jak w Monopoly, tak na LinkedIn możecie trafić do więzienia. Więzienia? Czyli blokady systemowej, która zablokuje Wam możliwość wysyłania zaproszeń, wiadomości czy nawet publikowania treści. To w przypadku, gdy LinkedIn wymierzy Wam łagodny wymiar kary. Najsurowszy oznacza całkowite zablokowanie konta i wykasowanie. Jak tego uniknąć? Po pierwsze, nie używaj narzędzi do automatyzacji, które masowo wysyłają zaproszenia i wiadomości. Boty to najkrótsza droga do więzienia na LinkedIn. Nie wysyłaj więcej niż 50 zaproszeń na 24 godziny. Nie przekraczaj liczby 3000 zaproszeń, które czekają na akceptację w Twojej skrzynce wysłanych. Jeśli masz takie, które czekają ponad miesiąc, wycofaj je. Nigdy nie wysyłaj w zaproszeniu oferty handlowej. Zapraszany nie dość, że odrzuci Twoje zaproszenie, to może zaznaczyć opcję nie znam tego użytkownika, a jeśli tak zrobi więcej osób, które dostały Twoją ofertę, możesz dostać blokadę. LinkedIn to nie sprint, tylko maraton, dlatego budując sieć kontaktów. Nie korzystaj z botów i automatyzacji, po prostu nie spamuj. Unikaj strategii Armii Czerwonej. Wprowadź nawyki i rutynę, by regularnie zapraszać do kontaktów osoby, z którymi wymieniasz maila, które lajkują Twoje posty, które odwiedzają Twój profil.